Nazywam się Krzysztof Wostal, jestem założycielem Fundacji Transgresja. Przy okazji jestem osobą całkowicie głuchoniewidomą, obecnie całkowicie niewidomą i całkowicie głuchą.
Fundacja Transgresja. Migamy to w ten sposób: znak fundacja i przekraczać z otwartą dłonią.
Jestem przewodniczącą Rady Fundacji Transgresja. Jestem osobą głuchoniewidomą.
Fundacja Transgresja założona została z myślą, żeby działać dla osób głuchoniewidomych, z osobami głuchoniewidomymi, a także na ich rzecz.
Głuchoślepota jest poważną niepełnosprawnością.
Fundacja Transgresja wspiera osoby z niepełnosprawnością i problemami wzroku i słuchu, w tym osoby głuchoniewidome.
Moim zadaniem jest prowadzenie klubu osób głuchoniewidomych.
Staramy się pomagać i wspierać osoby głuchoniewidome oraz motywować ich do rozwoju i pokonywania barier.
Na spotkaniach klubowych mamy bardzo ciekawe zajęcia.
Jakiego rodzaju są to zajęcia? Na przykład
Prowadzimy zajęcia arteterapeutyczne, wycieczki i różnego rodzaju wyjścia.
A wyjątkowo ma duże te uszy jakieś, on podsłuchuje.
Pan Osio!
spacery po lesie, czy tak zwane kąpiele leśne, wycieczki w góry z przewodnikiem. Organizujemy też różne wydarzenia i aktywności sportowe.
Mhm. Wdech i wydech. Mhm. Raz.
Spotkania klubowe są dla osób głuchoniewidomych bardzo ważne. Dzięki temu osoby głuchoniewidome mogą wyjść z domu.
Organizujemy przeróżne warsztaty i szkolenia.
Też ważne wydarzenia, konferencje, spotkania autorskie w bibliotekach, na targach książki tłumaczone są na język migowy.
Prowadzimy różnego rodzaju badania przestrzeni publicznej, transportu publicznego. Doradzamy w kwestii dostępności różnych miejsc.
Taki przykład Krzysztofa to jest bardzo dobra inspiracja też dla innych głuchoniewidomych.
Ale aby to wszystko mogło się tak odbyć, jest potrzebny wolontariat. Dla nas wolontariat jest bardzo ważny. Co możemy oferować? Bardzo fajną przygodę. To może być dla wolontariuszy bardzo dobrym doświadczeniem. Mogą też nauczyć się różnego rodzaju metod komunikacji z osobami głuchoniewidomymi. I zapraszam serdecznie do nas, do naszej Fundacji Transgresja, do wolontariatu.
Sami nic byśmy nie zdziałali. Musimy mieć wokół siebie ludzi, z którymi mamy kontakt, z którymi się rozumiemy, którzy rozumieją naszą misję. No i musimy mieć sprzęt, który też bardzo, bardzo nam pomaga w komunikacji, w przemieszczaniu się. Więc jeżeli te dwa warunki są spełnione, sprzęt i ludzie, to naprawdę możemy realizować siebie, swoje pasje i dzięki temu możemy czynić dobro dla innych.
Logo naszej fundacji to jest taki okrąg, na którym w czterech miejscach, u góry, na dole i po bokach, jest na linii but. Jakby przekraczał przez granicę tej linii.
Zapraszamy do kontaktu.